Drodzy pielgrzymi do Matki Boskiej Licheńskiej, Bolesnej Królowej Polski, drodzy księża Marianie, opiekunowie tego miejsca z ojcem kustoszem. Gdy obserwujemy pielgrzymów zdążających do sanktuariów maryjnych, także dzisiaj tę rzekę ludzką, która płynie tutaj do Lichenia, ktoś, kto stałby z boku, mógłby zapytać, po co tam idziecie? Jaki jest cel waszego wędrowania? I pewnie odpowiedzi byłoby bardzo wiele. Może nie tak wiele jak wszystkich ludzi, niektóre byłyby podobne. Ale myślę, że w różnych czasach poprzednich, a szczególnie w czasach, w których żyjemy, z pewnością powtarzało się, powtarzałoby się to wezwanie: idziemy tam po nadzieję. Bo wydaje nam się, że po ludzku znikąd już tej nadziei nie mamy. Idziemy po nadzieję do Boga i idziemy do Jego Matki. Witając nas wszystkich, ojciec kustosz mówił o tym szczególnym wymiarze tegorocznego pielgrzymowania jako modlitwie o pokój. I słusznie zauważył, że ten pokój zaczyna się od serca każdego człowieka. Nie myślimy o tym, co inni mają zrobić, tylko co my możemy zrobić, żeby w nas samych był pokój i byśmy tym pokojem potrafili obdarowywać innych, tych najbliższych, tak aby ten pokój, miłość do drugiego człowieka później rozszerzały się tak jak rzucony kamień do jeziora. Dzisiaj więc tutaj stajemy po to przede wszystkim, aby Maryja nauczyła nas tej umiejętności pokoju we własnym sercu. Aby Maryja nauczyła nas, w jaki sposób trzeba żyć, żeby człowiek sam sobie był pełen pokoju i potrafił go nieść innym. Myślę, że można to rozważanie poprowadzić, mówiąc najpierw o Maryi, która wielbi Boga, później o Maryi, która myśli Bogiem i o Maryi, która błogosławi. Początek tego hymnu, tak bardzo dobrze nam znanego: wielbi dusza moja Pana. Co to znaczy wielbi?
Wielbi Pana to znaczy ogłasza, że Bóg jest wielki, że Pan jest wielki. Maryja pragnie, aby Bóg był wielki w świecie, by był wielki w jej życiu, aby był obecny wśród nas wszystkich. Ona dobrze wie, że Bóg nigdy niczego nam nie odbiera, nie odbiera nam naszej wolności. Ona wie, że jeśli Bóg jest wielki, to i człowiek będzie wielki. Tymczasem ciągle na nowo w człowieku odradza się myśl, także w naszych czasach, że Bóg musi zniknąć. Chcemy być niezależni. Bez tego Boga będziemy bogaci, będziemy robić to, co chcemy. Tak myślał syn marnotrawny z doskonale nam znanej przypowieści w Ewangelii, który nie rozumiał, że właśnie dlatego, że opuścił dom ojca, stał się niewolnikiem. Moglibyśmy powiedzieć po ludzku, stał się nikim. I dopiero wtedy w tej niewoli, po odejściu z domu ojca, zdał sobie sprawę, że tylko wracając do tego domu naprawdę będzie wolny w całym pięknie swojego życia. Tak jest w naszych czasach i tak było wcześniej. To tutaj, dokładnie pięćdziesiąt pięć lat temu, w czasie koronacji wizerunku Matki Bożej Licheńskiej mówił o tym prymas Wyszyński. To on także wypowiedział te słowa, które jakże bardzo brzmią aktualnie i dzisiaj, mianowicie: ludzie postanowili, że Boga nie ma. On jednak nie ma obowiązku stosowania się do naszych uchwał. Człowiek wierzy, że gdy odsunie Boga na bok, stanie się prawdziwie wolny, że będzie mógł robić to, co mu się podoba. Właściwie całe dzieje świata są walką dwóch miłości. Miłości Boga, który zatraca siebie samego, aż po dar z siebie, i miłości człowieka, miłości własnej, aż do pogardzania Bogiem i nienawiści do innych ludzi.
Niektórzy mówią, że niedorzecznie jest myśleć o Bogu i zachowywać Boże przykazania. Wszystko to rzeczy przestarzałe. Warto jedynie żyć, brać dla siebie, brać ile się da w naszym krótkim życiu. Tylko to się liczy. Na tym polega życie. Czy rzeczywiście? Autor, obserwator życia ludzkiego, człowiek niewierzący, napisał tak o tym świecie, na który dzisiaj patrzy i na ludzi, których obserwuje. Wszystko kończy się na tym, że większość moich znajomych pracuje więcej niż powinni, żeby zarobić więcej pieniędzy, niż im naprawdę potrzeba, żeby kupić rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebują i żeby zaimponować innych, innym ludziom, których tak naprawdę nie lubią. Wytwarza się błędne koło. Tam jednak, gdzie zanika Bóg, człowiek staje się mały. Traci swoją godność, traci blask na swoim obliczu, blask Boga. W ten sposób człowiek staje się tylko produktem ślepej ewolucji i może być wykorzystywany, nadużywany, manipulowany. Potwierdza to doświadczenie naszych czasów. Tymczasem człowiek jest wielki tylko wtedy, gdy Bóg jest wielki. Ważne jest więc, i tego uczy nas Maryja dzisiaj, aby Bóg był obecny i wielki wśród nas. Oznacza to, że zrobimy Mu miejsce w naszym życiu każdego dnia, a nie w święto i uroczystość. Począwszy od porannej modlitwy, a następnie poświęcenie czasu Bogu, poświęcenie niedzieli i dnia świątecznego Bogu. Jeśli Bóg wkracza w nasz czas, to cały czas staje się większy, szerszy i bogatszy. To jest wielbienie Boga. Ale słyszymy dzisiaj także w tym hymnie, że Maryja myśli Bogiem. Ten cały piękny hymn, Magnificat, wykonywany przecież przez stulecia, przez wielu kompozytorów, ten wielki hymn zbudowany jest ze Słowa Bożego.
Oznacza więc to, że Maryja żyła Słowem Boga, była nim przeniknięta, była w nim zanurzona do tego stopnia, że to Słowo sprawiało, iż w momencie niespodziewanym dla siebie odpowiadała Bożą mądrością, a nie swoją ludzką tylko mądrością. Ten, kto myśli z Bogiem, myśli dobrze, a ten, kto mówi z Bogiem, mówi dobrze. Bo to Bóg ma kryteria osądu, które są ważne dla wszystkich rzeczy na świecie. Taki człowiek, który jest przepełniony tym Bożym myśleniem, staje się mądry, roztropny i zarazem dobry. Staje się też silny i odważny z mocą Boga, która przeciwstawia się złu i promuje dobro w świecie. Moi drodzy, Bóg może w nas wzrastać i umniejszać się, zależnie od tego, czy jesteśmy ludźmi kochającymi, czy grzesznikami. Maryja więc zaprasza nas do tego, byśmy żyli Słowem Boga. Jak to możemy uczynić? Na różne sposoby. Przez lekturę Pisma Świętego, przez modlitwę, przez sięganie w tych czasach wielkiego zamętu do katechizmu Kościoła katolickiego, w którym Słowo Boże zostało zastosowane do życia, interpretuje naszą rzeczywistość. W ten sposób mamy kryterium, według którego możemy osądzać, otrzymujemy dobro i siłę w tym samym czasie. To jest Maryja, która myśli Boga. Ale Maryja jest też błogosławiona. O tym również słyszymy w tym hymnie. Być błogosławionym to znaczy być szczęśliwym. A więc Maryja miała wszystko, co człowiekowi jest potrzebne, aby był szczęśliwy. Co jest więc potrzebne człowiekowi do szczęścia? Patrzymy na życie Maryi i chcemy znaleźć odpowiedź. Skoro jest szczęśliwa, to co na to szczęście się składa? Do szczęścia niezbędne są trzy rzeczy. Posiadanie wszystkiego, co się pragnie, Posiadanie tego w zjednoczeniu z osobą, którą się kocha całą żarliwością duszy oraz że odbywa się to wszystko bez grzechu. W ten sposób człowiek jest szczęśliwy. I Maryja spełniała wszystkie trzy warunki. Dlatego była błogosławiona, czyli szczęśliwa. Więcej, sama o sobie mówi, błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia. Wiele razy słyszymy te słowa i nie zastanawiamy się nad tym, że jest to proroctwo. Maryja wypowiedziała proroctwo, że w jej przypadku prawo niepamięci zostanie zawieszone. Wszystkie pokolenia będą mnie błogosławić. Dobrze wiemy, jak szybko ludzie zapominają o innych ludziach. Jak szybko zapominamy imiona i nazwiska. Chociaż uczymy się historii, oglądamy różne programy, to gdy idziemy na Wawel, potrzebujemy przewodnika, żeby nam przypomniał, kto kiedy był władcą i królem. Nie wiemy, kim byli ludzie, których nazwiskami są naznaczone nasze ulice, a wielu z nich to przecież bohaterowie, wybitni naukowcy, odkrywcy. Tymczasem my mamy dzisiaj młodą dziewczynę, nieznaczącą, nieznaną, w jakimś zupełnie odległym miejscu wielkiego Imperium Rzymskiego. I ona wypowiada proroctwo. Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Pomyślmy o tym, że Maryja wypowiada te słowa, zanim została napisana Ewangelia. Więcej, zanim Syn Boży w ciele ujrzał światło dnia. Dobrze to odczytał kardynał Wyszyński, który tutaj w Licheniu pięćdziesiąt pięć lat temu mówił: światu potrzeba matki. Matka Jezusa Chrystusa przewidziała tę tęsknotę rodziny ludzkiej i dlatego w Magnificat śpiewała: odtąd błogosławioną zwać mnie będą wszystkie narody. Rzecz znamienna, że im więcej ludzie obecnie zda się na świecie odbiegają od Boga, tym bardziej na horyzoncie dwudziestego wieku ukazywana jest Maryja.
Moi drodzy, święto Wniebowziętej jest tak bliskie naszej tradycji ludowej i stanowi dla każdego, a zwłaszcza dla człowieka wierzącego, okazję, aby zastanowić się, rozważać nad prawdziwym sensem i wartością naszego życia w perspektywie wieczności, bo to niebo jest naszym ostatecznym mieszkaniem. Moglibyśmy powiedzieć, że całe życie Maryi od początku do końca jest życiem człowieka, jakie zamierzył Bóg. Takiego życia dla człowieka chciał Bóg. Zostało to złamane przez grzech pierworodny. Maryja więc zachęca nas swoim przykładem, byśmy przyjęli wolę Boga, byśmy nie dali zwieść się złudnym powabom tego wszystkiego, co nietrwałe, przejściowe, abyśmy nie ulegli pokusom egoizmu i zła, które zawsze będą gasiły radość w naszym sercu. Ta uroczystość przypada w środku lata, gdy zbiera się zboże, a owoce są już prawie dojrzałe i oczekują na żniwo. Uroczystość dzisiejsza nam mówi, że Maryja dojrzała do tego, aby wrócić do Boga ze swoim ciałem i swoją duszą. Dzisiejsze święto więc ostatecznie przypomina nam, że każdy z nas ma tu na ziemi dojrzewać jako człowiek i chrześcijanin, aby stać się dobrym owocem tej ziemi. Dzisiejsze święto ma także swój wymiar historyczny i narodowy przez wydarzenia związane z cudem nad Wisłą w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Także tutaj, w tym miejscu, pod wizerunkiem Maryi Licheńskiej, mamy to zapewnienie: Polska zawsze wierna. I nie rozważamy dzisiaj tego wydarzenia, które się dokonało, niezwykłego i trudnego do wytłumaczenia, gdy wszystkie okoliczności sprawiały, że jednak będzie klęska, a przyszło zwycięstwo. Pamiętajmy jednak, że tak jak wiele razy w historii naszej ojczyzny, kiedyś i dzisiaj, to nie jest tak, że cały naród stanął wówczas do obrony wolności i niepodległości. Gdy jedni szli walczyć w Warszawie i bronić niepodległości, inni w tym samym czasie się bawili.
To przenika nieustannie dzieje naszej ojczyzny. Naszej ojczyzny, w której wiara i to, co narodowe, są ściśle ze sobą złączone. Tak po prostu jest. To są fakty, które wielu ludziom się nie podobają, no ale cóż na to poradzić? Tak ułożyły się losy naszej ojczyzny, że to wszystko razem ze sobą się splata. Chcę zakończyć to słowo raz jeszcze przypomnieniem kardynała Wyszyńskiego, który pięćdziesiąt pięć lat temu mówił tutaj, w tym miejscu, w czasie koronacji obrazu. Patrząc na oblicze Pani Najświętszej, tronującej w Kościele Licheńskim, widzimy na jej piersiach białego orła, znak naszej ojczyzny ziemskiej. Nie dziwmy się temu. Przecież Maryja wyśpiewała o sobie: odtąd błogosławioną zwać mnie będą wszystkie pokolenia, a więc i naród polski. Więc przygarnęła do swej piersi orła białego na znak jej macierzyństwa wobec naszej ojczyzny. Znak ten był śledzony w czasie niewoli, niepokoił najeźdźców, wrogów Boga i ojczyzny, i dlatego musiał być zakryty srebrną szatą. Czyż to niewymowne? Oto znak naszej ojczyzny był bezpieczny na piersiach, które karmiły Zbawiciela świata. Niech ten związek naszej ojczyzny z Matką Boga stanowi program na przyszłość. Niech nam ciągle przypomina o przymierzu, jakie naród polski zawarł z Maryją. Niech nam ciągle ukazuje, gdzie mamy szukać pomocy, nadziei i wsparcia w trudnościach i niebezpieczeństwach. Wraz z całym Kościołem prosimy dzisiaj: Święta Maryjo, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen.